Na salony w DECOFIRE składamy nową ekspozycję, także korzystając z okazji dziś chcę Wam zaprezentować, jak złożyć tego oto potwora. Jest to Genesis E czterysta piętnaście W, czyli nowa propozycja Webera na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zapraszam do odcinka. Ja zaraz się zabiorę za rozpakowanie, ale na początku dam Wam taki mały protip. Zanim zaczniecie składać grilla, obejrzyjcie ten film i dopiero później zabierzcie się za składanie. Możecie go wtedy otworzyć drugi raz, żeby zobaczyć, co i jak po kroku zrobić, ale jak zobaczycie sobie wcześniej, będziecie wiedzieli, co Was czeka. Dobra, nóż w dłoni, biorę i rozcinam karton. Dobra, grill jest wypakowany, karton złożyłem tak, żeby mieć blat roboczy. E, wszystkie części mam tutaj w polu widzenia, także będę szybko mógł po coś sięgnąć i będę wiedział, co chcę. E, instrukcja bardzo fajnie zrobiona, bo jak możecie zobaczyć, każdy z elementów gdzieś jest podpisany jakimś kolorkiem, więc ciężko będzie się pomylić. I tak samo każdy z elementów, który mamy rozłożony, ma naklejeczkę z danym kolorem, który jest w instrukcji. Bomba. Także bierzemy pierwszy element i zaczynamy składanie naszego grilla. Po pierwsze montujemy magnesik do drzwi w jednej części ramy naszego grilla. Wkładamy go w ten sposób. Dokręcamy jedną śrubką. Zwróćcie uwagę, żeby po prostu wsadzić go w dobrą stronę, nie do środka, tylko żeby magnesy były do zewnątrz grilla. Następnie bierzemy ten element, jest oznaczony również żółtą kropką, jak i ten element. I po prostu musimy sobie to elegancko tutaj wsadzić. Ciach. I tylko u góry, to jest bardzo ważne, żeby tylko i wyłącznie u góry wkręcić śrubę. A dlaczego, to zobaczycie w późniejszym kroku. Następnie dokładnie w taki sam sposób jak tutaj montujemy drugą część naszej ramy. Oczywiście musimy ją trzymać dobrą stroną. <laughs> Przekręcamy i w tym momencie nam będzie wszystko elegancko pasowało. Ciach. I również przykręcamy tylko i wyłącznie jedną śrubkę. Już powoli nasza szafka e, nabiera swoich e, kształtów, wymiarów, prawda? Jest prawie zabudowana. Teraz wkładamy e, spód naszego grilla, w którym będziemy mogli umieścić sobie butlę. Cyk. Trzeba sobie przyjść. Właśnie dlatego nie przykręcaliśmy spodu. Pięknie musi nam tu wkliknąć. Można sobie wyrównać i mamy to zamontowane. I właśnie teraz przyszedł czas, żeby wkręcić dolne śrubki. Teraz montujemy ściankę z drugiej strony. Montuje się dokładnie tak samo, z wyłączeniem tego, że musimy uważać na przykręcanie śrub. Możemy od razu wszystkie cztery na raz przykręcić, także luz. I dokładnie w taki sam sposób montujemy też tył naszej szafeczki. I przykręcamy od razu cztery śruby.
Obróćcie waszą szafkę. Teraz przyszedł czas na usztywnienie naszej podstawy, żeby nie jeździła. Robimy to za pomocą takich śrubek, po prostu je wciskając. Cztery przygotowane na to otwory. Podstawa siedzi sztywno, teraz wbijamy kółeczka. Ważna informacja. Mamy dwa kółka blokowane, one idą na front naszego grilla, więc tutaj od zabudowanej ściany, którą tutaj macie, wbijamy te bez bloka. Ciach, na wcisk i jest zamontowane. Montujemy cztery i przerzucamy naszego grilla już na cztery koła. Dobra, montujemy teraz uchwycik na naszą butlę. W bardzo prosty sposób. Wrzucamy go w tą dziurkę, przekręcamy. Ona już sobie fajnie sztywno siedzi, ale żeby nie wyleciała, jeszcze śrubeczka. Teraz przychodzi nam ten oto element, który jest montowany na dwóch śrubach wewnątrz naszej szafki, po to, żebyśmy mogli sobie przeciągnąć pasek, który zepnie i będzie trzymał naszą butlę. Dobra, e, ważne jest, żebyście wszystkie kable i reduktory i inne tego typu rzeczy usadowili w dobrym miejscu, czyli tutaj trzeba je przepuścić po boku, po to, byśmy potem bez problemu mogli osadzić nasz kocioł. Tu też trzeba ładnie wszystko dopasować i w tym momencie kocioł jest zamontowany. Oczywiście druga osoba w postaci na przykład Dominika bardzo jest przy tym pomocna. Teraz kocioł przykręcamy na dwóch śrubkach z woreczka C. Mamy do tego odpowiedni kluczyk od Webera. Bierzemy i ładnie kręcimy. Dobra, przekręćmy teraz nasz grill dookoła, ponieważ potrzebujemy sobie przykręcić kocioł jeszcze od tyłu tymi oto śrubami. Z tyłu grilla montujemy też listwę, na której widnieje tabliczka znamionowego do naszego grilla. W bardzo prosty sposób. Przykładamy i przykręcamy na dwóch śrubach. Teraz zajmiemy się naszym okablowaniem, czyli przykręceniem węża z reduktorem, żeby znalazł swoje miejsce oraz tego naszego zasilacza. Jedną końcóweczkę montujemy w to miejsce, dokręcamy z drugiej strony śrubą i tutaj przy reduktorze również mamy jeszcze jeden element, który należy sobie wsadzić tutaj.
Nasz zasilacz ma tutaj wypustki, które montujemy w te dziurki tutaj. Wystarczy go wcisnąć i zsunąć na dół, jest zamontowany. W tym miejscu montujemy taki malutki uchwycik na nasze kabelki. Cyk i wciskamy kabelki do środka. Teraz przyszedł czas na zamontowanie półek. Do montażu najpierw używamy tego typu śrubki. Ją montujemy w czterech miejscach, tylko u góry z jednej i z drugiej strony, a następnie wkładamy półkę i przykręcamy od dołu pozostałymi czterema śrubami. Teraz montujemy panel frontowy, nakładamy go od góry. Ważne jest, żeby ten kabelek sobie przeciągnąć w odpowiednim miejscu, bo będziemy go podłączać do zasilania. Następnie kręcimy dwie śrubeczki tak, żeby ten panel siedział solidnie. I dwa haczyki na akcesoria montujemy w jednej ze ścianek naszej szafki. Zobaczcie, jak to się robi. Teraz przyszła kolej na montaż drzwi. Montuje się naprawdę w bardzo prosty sposób. Używamy do tego taki dzyndzelek. Umieszczamy go w dziurze w drzwiach. Ciach, wtedy będzie najprościej nam je wsadzić. I umieszczamy go w wyznaczonym na niego miejsce. A następnie u góry naciskamy ten element i wsuwamy. Teraz montujemy termometr do naszej pokrywy. Musimy go unieść i ważne, żeby go sobie elegancko trzymać. Mamy taki motylek i po prostu przykręcamy. I w zasadzie wszystkie trudne elementy grilla są już skręcone, także jak widzicie, jest to naprawdę bardzo proste. Ja się teraz biorę za włożenie deflektorków, tac ociekowych, aromatyzerów i rusztu i widzimy się na podsumowaniu. Grill jest już skręcony, zobaczcie jaki kolos. Mimo że jest tak duży, skręcało się go naprawdę bardzo prosto. Nie zajmie Wam to dużo czasu, jeżeli będziecie mieli drugą osobę do pomocy, tym bardziej. Dobra, ja już się z Wami żegnam, zapraszam na recenzję do nas na kanał tego właśnie świetnego Genesisa. Zostawienie łapki w górę, komentarza i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!